Dzień dobry kochani, witajcie na kolejnym odcinku na naszym kanale. Jest godzina 19:45. O sobie zobaczcie. Kilka porad dotyczących właśnie grzybobrania. Raz, że ja się wybieram w nocy, głównie to rozchodzi mi się o to, żebyście pamiętali o tym, żebyście się nie wybierali przede wszystkim do lasów, które nie znacie. Jeżeli już chcecie koniecznie się wybrać do lasu w nocy na grzyby, pamiętajcie o tym, żeby iść do lasu, który znacie, w którym już byliście, żeby po prostu się nie zgubić. Kolejna kwestia to wiadome, znajomość jakaś tam grzybów. Nie każdy musi się znać na grzybach, nie każdy zna wszystkie gatunki, ja też nie znam wszystkich, dlatego też ja również posiłkuję się różnymi innymi sposobami dowiedzenia się, czy dany grzyb jest jadalny, czy niejadalny. Na przykład po prostu zapytać kogoś, kto się zna, czy tam powiedzmy rodziców, czy znajomych, którzy chodzą na grzyby, którzy ewentualnie może znają, potrafią rozpoznać danego grzyba. Są też oczywiście odpowiednie książki do tego, tak może być nawet atlas grzybiarski, czy nawet dzisiaj fajnie technologicznie poszliśmy do przodu, mamy wszyscy telefony. Dzisiaj mamy możliwość pobrać sobie nawet taką aplikację na telefon, która pozwoli nam mniej więcej stwierdzić, czy dany grzyb jest dobry, czy niedobry i powiedzmy go w jakiś tam sposób zidentyfikować. Ja na przykład posiłkuję się aplikacją, która się nazywa Na Grzyby. Bardzo fajna aplikacja, bo w tej aplikacji przede wszystkim możemy zrobić zdjęcie grzyba i na podstawie zdjęcia aplikacja teoretycznie powinna nam ocenić i znaleźć konkretny typ tego grzyba. Tylko bierzcie też taką poprawkę na to wszystko, ponieważ to głównie od Was bezpośrednio zależy, czy ten grzyb później skonsumujecie, czy nie. Wiadomo, że nie tak do końca w 100% warto ufać takiemu źródłu, czy to z aplikacji, czy z książki. I naprawdę warto by było na przykład znać takie rzeczy, jak w jaki sposób weryfikować to, czy grzyb jest dobry, czy delikatnie smak, czy jest gorzki, czy nie jest gorzki, po polizaniu od spodu, czy tam ewentualnie drobnie, takim malutkim okruszkiem, czy do buzi ewentualnie wypluć, żeby go ewentualnie nie połykać, jeśli ten... Ponieważ no, grzybiarstwo niesie za sobą tak zwane ryzyko. No i tym ryzykiem jest w najlepszym przypadku biegunka, czy tam bólek brzucha i jakaś tam ogólna jelitówka, że tak to ujmę. No w najgorszym wypadku śmierć. Niestety nie chciałbym sam nawet <laughs> Tak doświadczyć tak zwanej tej, mimo wszystko tej jelitówki, mimo wszystko tyle lat zbieram, jeszcze się nam nie zdarzyło, żeby jakieś mieć z tym przygody, dlatego też fajnie, że powiedzmy w miarę pewnie znajdujemy te nasze grzyby. Pogoda co prawda dzisiaj nie jest jakoś taka bardzo obiecująca, ponieważ zapowiadają mi deszcze na najbliższe 2 godziny. Nie wiem, jak to się przełoży na intensywność opadów, mam tak między 30 do 40%. Mam nadzieję, że bardzo nie zmoknę, bo chciałbym tam na godzinkę, półtorej sobie wyskoczyć. Oczywiście idę do lasu, który znam. No i co? Zapraszam do oglądania. Jak sami widzicie, już jest ciemno. A na niebie to już w sumie nic nie widać, bo ciemnica. Tam dalej jeszcze troszkę, ale to nic. Dobra, idziemy do tego lasu. No i pierwszy grzybek jakiś tutaj znaleziony. No ale zobaczmy. Przyposiłkujmy się troszeczkę aplikacją. Zobaczmy, co to może być za grzyb. O, znaleźliśmy. Według mnie będzie to pierwszy tutaj, czyli tak zwana maślanka wiązkowa. Jest to grzyb oczywiście, że niejadalny. Nie powinniśmy takich zbierać. I to w sumie rośnie tak bardziej na korzeniach, na pniach starych. Także troszeczkę, powiedzmy, aplikacja jest pomocnicza. No i co? Zobaczmy, czy coś jeszcze uda nam się znaleźć. No i co? Kilka metrów do lasu. Już mi się udało znaleźć pięknego kozaczka. Malutkiego, bo malutkiego, ale dobry. Zaraz obok jest drugi. O, tu się schowałeś. Także no już troszeczkę podjedzony, aż mu kapelusz odpadł. Ale weźmiemy. O, macie. Ładne dwa. No to co? Szukamy dalej. No co, kochani, ja buty przemoczyłem, więc wracam do domu. Kilka grzybów tam, kozaczków czerwonych głównie. Bardzo, bardzo ładnych. Bardzo, bardzo ładnych znalazłem. No i co? Może jakbym miał drugie na zmianę, to bym jeszcze się wrócił. Następnym razem, bo u nas teraz też padało, w lesie jest mokro. Muszę sobie koniecznie gumiaki wziąć, bo kurczę, w tych moich zwykłych to kurczę, no co, wpadłem do kostki. Mam buta całego mokrego.
No i nie chce mi się chodzić z mokrą nogą, więc wracam do domu. No ale co, przynajmniej będzie na jakiś sosik, na cokolwiek. No i co? Zasubskrybujcie, polajkujcie, skomentujcie jakimś miłym słowem. Zostańcie z nami na dłużej. I do zobaczenia, cześć!